Witajcie, dzisiaj będzie bardzo fajny sprzęt od Creative, czyli Stage V2R. Bezprzewodowa wersja głośnika stereo do komputera czy do konsoli, który jest w formie takiego soundbaru, listwy, posiada własny układ dźwiękowy i potrafi działać tak przewodowo, jak i bezprzewodowo, ma także Bluetooth, więc jednocześnie mamy tutaj głośnik bezprzewodowy, przenośny. Ale o wszystkim będzie dzisiaj. Cena atrakcyjna, ponieważ jest to niecałe 300 zł, dokładne ceny w linkach w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy. Zapraszam do sprawdzenia oferty partnerów kanału Instant Gaming, czyli serwis z grami na wszystkie platformy, oraz sklep MocnyKomputer.pl, producent komputerów gamingowych serii Mastero. Creative Stage Air V2, czyli najnowsza wersja bardzo fajnego głośnika, niewielkiego i też niezbyt drogiego, ponieważ ta akurat wersja kosztuje 229 zł. Jest to bardzo fajna opcja, jeśli nie macie dużo przestrzeni, a zmieści Wam się pod monitorem czy przed telewizorem, wtedy to może być bardzo fajne źródło dźwięku, które właśnie nie zajmuje dużo miejsca i nie kosztuje dużo kasy. A co ten głośnik potrafi, dowiecie się dzisiaj. Najpierw spójrzmy na specyfikację USB audio, czyli głośnik ma wbudowany własny układ dźwiękowy, czyli na przykład jak podłączymy pod PC, nie musimy mieć dobrej karty dźwiękowej, bo tutaj ten głośnik sobie poradzi, korzystając ze swojego układu dźwiękowego. Mamy Bluetooth i to w wersji 5.3, czyli nowy standard. Do tego jest AUX, odtwarzanie bezprzewodowe na wbudowanej baterii do 6 godzin, czyli mamy tutaj jednocześnie taki głośnik przenośny Bluetooth, który można ze sobą gdzieś zabrać, na przykład w teren i sobie odtwarzać muzykę. Co prawda nie jest kieszonkowy, jest dość duży, ale do plecaka takiego na laptop na przykład się zmieści bez większego problemu. 20 watów mocy szczytowej. No ja nigdy się tym nie kieruję, to jest taki marketing, bardziej faktyczna moc grająca jest tutaj, czyli jest to 2 razy 5 watów, czyli głośnik jakby nie było gra w stereo, mamy dwa osobne głośniczki, wymiary 410 na 95 na 75 mm i pasmo przenoszenia od 80 Hz do 20 kHz i mamy jednocześnie zaznaczone, że mamy powerful bass. No co do tego basu, moje odczucia też tutaj będą w dzisiejszej recenzji. Protokoły bezprzewodowe obsługiwane tak jak A2DP oraz AVRCP i kodek SBC. No to są całkiem dobre wiadomości, zasięg do 10 metrów, więc jest to głośnik, z którego możemy skorzystać na kilka sposobów, czyli podłączać przewodowo, wtedy mamy jednocześnie go zasilonego poprzez USB typu C, czyli używać tak na stałe do PC czy do laptopa, ewentualnie do konsoli, do telewizora, a druga opcja, głośnik przenośny, bezprzewodowy i wtedy możemy też łączyć się bezprzewodowo, ale możemy także zrobić z tego głośnik przenośny, więc już na początku brzmi to bardzo ciekawie. Zobaczmy, co tutaj mamy w tym woreczku. Są oczywiście instrukcje, kabelki AUX oraz kabelek USB na USB typu C.
Kabelek AUX ma około metra, no i podobnie ten drugi kabel z USB typu C. Zobaczmy sobie teraz sam głośnik. Z przodu logo Creative, sztywna maskownica kryjąca pod spodem te właśnie głośniki. I tutaj pod światło widać wyraźnie, że mamy dwa głośniki po bokach i w środku mamy pasywną membranę basową. No więc bardzo fajnie, na pewno to nie zaszkodzi na jakość i na moc tego dźwięku i na basy. Z prawej strony głośnika mamy taki właśnie panel sterowania, przycisk Bluetooth, plus, minus oraz włącznik. Natomiast nie wyczytałem nigdzie, żeby ten głośnik miał jakąkolwiek wodoodporność, więc zapewne nie ma. Jakbyście go brali w teren, to trzeba uważać na wodę. No i niestety jest tutaj zaklejony tą folią, bo zaraz zacznie strasznie zbierać odciski palców. To jest coś, co ta marka lubi, czyli po prostu wszędzie błyszczące tworzywa. Są takie elementy gumowe tutaj robiące za nóżki, stopujące. No i widzicie, już odciski palców tutaj zbiera, a z tyłu mamy AUXa i USB typu C. Tak więc tutaj tak minimalistycznie, elegancko. Ja osobiście wolałbym, żeby nie było błyszczącego tworzywa, tylko matowe albo jakieś coś w stylu karbon, coś takiego. Ewentualnie, żeby ten głośnik był w białej kolorystyce, też fajnie by było. Mimo tego błyszczącego tworzywa, które w moim guście kompletnie nie jest, no to mamy fajny minimalizm, tutaj tylko to i tylko to. Nie ma co prawda żadnego pilota w zestawie, ale myślę, że da się bez tego przeżyć. Tak więc zapraszam Was na dalszą część testów tego właśnie głośnika. Dobrze widzicie teraz, jak soundbar wygląda przy monitorze. Nie zawiera wiele miejsca. W tym przypadku jest to monitor 27-calowy, więc także do mniejszych monitorów spokojnie by się zmieścił, nie wystawałby poza obrys. Tak więc miejsca dużo nie zajmuje, jest bardzo kompaktowy, w razie czego można go też sobie postawić za monitorem. Efekt powinien być również całkiem dobry. I teraz sobie spójrzmy, jak to wygląda w systemie. Głośnik musimy sobie najpierw oczywiście włączyć. OK, system go wykrywa, pojawia się tutaj też dioda i w systemie widnieje Creative Stage Air V2. Przełączamy się na to urządzenie i wchodząc we właściwości widzimy, że możemy tutaj chociażby włączyć sobie także dźwięk przestrzenny. Czyli jak w większości urządzeń na USB po prostu można sobie w łatwy sposób taką opcję tutaj włączyć. Natomiast regulacja głośności na samym głośniku, jak tutaj sobie klikam, jak widzicie, reguluje też głośność w systemie. I przy niższych wartościach ten skok odbywa się co 4% głośności, a przy wyższych co 2%. Klikając raz na włącznik,
Now in pairing mode, waiting for connection. Bluetooth connected.
mamy komunikat łączenie z Bluetooth, Parowanie i połączony. Osobny przycisk Bluetooth oczywiście przydaje się w momencie, gdy musimy dopiero sparować pierwszy raz urządzenie, natomiast w innym przypadku nie ma żadnego problemu z połączeniem. Sprawdzimy sobie teraz, czy pomiędzy obrazem a dźwiękiem będą występowały jakieś opóźnienia. No i można recenzji Creative Stage 360, też fajnego zestawu, składający się z subwoofera oraz soundbaru. Cena sprzętu jest dość atrakcyjna, sprawdzicie ją sobie w linkach w opisie filmu. Do niej odniosę się także w dalszej części tego materiału. Na wstępie zachęcam Was do... Tak więc jeśli chodzi o opóźnienia, to były takie bardzo, bardzo niewielkie, więc do oglądania filmów przez Bluetooth też będzie ok. Natomiast jednak co połączenie przewodowe to przewodowe, wtedy nie ma żadnych opóźnień pomiędzy dźwiękiem a obrazem, nawet takich bardzo niewielkich, no ale sprawdzone mamy. No i tryb z zieloną diodą, no to jest oczywiście tryb line in. Wystarczy przewodem typu AUX, czyli mini jack, mini jack podłączyć tablet, telefon, MP3 czy inne urządzenie i też dźwięk można z tego źródła sobie odtwarzać. Czyli przydatne w przypadku urządzeń, które na przykład nie mają Bluetooth, a chcecie sobie przy ich pomocy coś odtworzyć, albo po prostu chcecie mieć brak jakichkolwiek opóźnień pomiędzy obrazem a dźwiękiem. Przeprowadzę teraz test dźwięku, oczywiście poglądowy, ponieważ jedyna stuprocentowo miarodajna forma to odsłuch na żywo, na własne uszy, więc jak ktoś z Waszych znajomych ma Creative Stage, szczególnie w tej wersji, to posłuchajcie sobie na żywo. I test będzie poprzez Bluetooth, ponieważ YouTube i tak skompresuje jakość audio, więc jak stwierdzicie, że przez Bluetooth jest nieźle, no to poprzez USB będzie po prostu jeszcze lepiej. Co do żywotności, mi ten głośniczek w wersji właśnie takiej bez kabelka wytrzymał 7 godzin przy około 3/4 głośności. Głośność dość wysoka, teraz zrobię pomiar, więc jako głośnik Bluetooth sprawdza się naprawdę fajnie, tylko pamiętajcie, że nie ma żadnej wodoodporności, uważać na deszcz, na zalanie.
Keep me where the stars are bound. It doesn't really matter, 'cause you're here with me now.
No widzieliście do 85 dB, więc całkiem, całkiem. No i poza samą próbką też do każdej z nich będzie mój komentarz, żebyście też wiedzieli, jakie są moje odczucia. Przede wszystkim zwrócę uwagę na fajny bas. Zaczynamy muzyka rozrywkowa.
It doesn't really matter, 'cause I feel so free now.
No i tak, ten głośnik gra czyściutko, przestrzennie, ponieważ jest ta głębia dźwięku dzięki tym właśnie dwóm głośnikom, które są po bokach tej membranie pasywnej, która jest po środku. Basu mamy naprawdę sporo, no i całość sprawdza się naprawdę dobrze. Odsłuch na jak najbardziej zadowalającym poziomie.
Pierwszy utwór rewelacja, drugi bardzo poprawnie. Powiem Wam, że tak jak słuchałem tego głośnika w testach, to nie powiedziałbym, że on ma tyle watów w RMS-ie, że ma ich przynajmniej dwa razy więcej. Tak więc to myślę, że dobrze świadczy. Kolejna próbka to będzie kawałek rockowy. I rock brzmi tu naprawdę dobrze, wręcz bym powiedział, że idealnie, ponieważ dzięki dość dużej ilości basów mamy fajnie zaznaczoną perkusję, a dzięki wyrazistości i szczegółowości gitara elektryczna brzmi również bardzo dobrze.
Rage gives us power.
Powiem Wam, że jestem pod wrażeniem. Ja siedzę podczas testu jakieś 2,5 metra od tego głośnika. On jest nawet na swojej pełnej mocy, a szczegółowość, głębia tych efektów, przestrzenność jest naprawdę bardzo dobra. Spokojnie ten niewielki głośnik wystarczyłby jako dźwięk z telewizora do oglądania filmów, czy na przykład transmisji sportowych. Wyrazistość dialogów też jest bardzo dobra, no wszystko jest bardzo starannie wyważone, w praktyce wypada to świetnie. No i zostały nam jeszcze gry.
Jestem pod ostrzałem. Przeładowuję. Jesteśmy wewnątrz. Mamy przewagę pozycyjną.
Jesteście czempionami Apex.
No i w grach również wielkie wow. Bardzo dobrze wyważona przestrzeń w grach. Oczywiście szczegółowość nie tak duża jak na słuchawkach, wyrazistość kroków też nie, natomiast ta cała otoczka, te efekty specjalne, muzyka, no to robi naprawdę wrażenie. Tak więc w temacie tego poglądowego testu dźwięku ten głośniczek spisał się rewelacyjnie. Oczywiście dla Was to jest poglądowe, ponieważ słuchacie przez YouTube, ale ja jakby nie było podaję Wam moją relację z odsłuchu na żywo, więc jeśli ta warstwa audio do końca Was nie przekonuje, no to myślę, że mój komentarz jest dobrym uzupełnieniem. Tak więc naprawdę świetny dźwięk już poprzez Bluetooth. No dobrze, co tutaj dużo mówić. Głośników z serii Stage testowałem naprawdę sporo, może nie wszystkie, ale większość. Co do tej wersji jest niewielka, cena jest atrakcyjna, a głośnik ma sporo funkcji, ponieważ ma wbudowany własny układ dźwiękowy. Możemy także połączyć się poprzez mini jacka, mamy także Bluetooth i mamy możliwość działania bez przewodu, czyli mamy też taki głośnik przenośny. Jakość dźwięku jak na tą wielkość, jak na tą cenę naprawdę bardzo dobra. Szczegółowy dźwięk, mocny, głośny, wyrazisty w formie głośnika Bluetooth. Też to urządzenie sprawdza się naprawdę fajnie. No i da się go kupić poniżej 300 zł, więc jest to bardzo dobra cena. Ze swojej strony mogę polecić, ponieważ ten sprzęt jest solidny i na pewno skierowany do osób, które nie mają zbyt wiele miejsca na biurko na jakieś większe głośniki i tym bardziej jeśli wpasuje Wam się idealnie pod monitor, no to wtedy jest to naprawdę dobry wybór. Ewentualnie można też użyć tego głośnika do telewizora, ponieważ głośniki telewizyjne jakie są, każdy wie. Czasami zdarzą się wyjątki, że ten telewizor gra na własnych głośnikach naprawdę dobrze, ale to jest już na ogół w takich naprawdę drogich telewizorach. Natomiast tutaj mamy fajną opcję, która jednocześnie jest dość ekonomiczna pod względem po prostu kosztów. Nie kosztuje fortuny, a jednocześnie mamy w zamian sporo praktycznych funkcji i sprawdza się to dobrze. No oczywiście trzeba na coś ponarzekać, co mi się tutaj osobiście nie podoba, no to chyba wiecie doskonale, już marudziłem na to od samego początku filmu, to duża ilość błyszczących tworzyw, które niestety bardzo szybko się brudzą, zbierają odciski palców i tak dalej. Tak więc ja tego nie lubię. Jeśli Wam to nie przeszkadza, to ok, no ale swoje musiałem powiedzieć. Co tutaj jeszcze ewentualnie tak od siebie, może fajnie jakby w zestawie był jakiś chociaż niewielki pilocik zdalnego sterowania, taki z podstawowymi funkcjami typu głośniej, ciszej, włączenie, wyłączenie. Fajnie by było, nie ma, no ale ok, i tak w tej cenie jest bardzo przyzwoicie. Tak więc to na tyle, jeśli chodzi o ten produkt, a jeśli chcecie w tej chwili mnie wesprzeć, to będzie mi oczywiście bardzo miło. Co trzeba zrobić? Wystarczy zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, bo jak pokazują statystyki, bardzo wiele osób ogląda moje filmy bez subskrypcji, a szkoda, bo to jest dobry sposób na okazanie twórcy wdzięczności za jego pracę, czyli w tym przypadku za mój czas prywatny poświęcony na nagranie dla Was tego filmu. Jak ktoś wyłącza adblocka na moim kanale, to też dziękuję bardzo, ponieważ dzięki temu, że pojawiają się reklamy, mam okazję zarobić parę groszy więcej, co jest dla mnie również ważne, żeby też przy okazji pasji, recenzji można było coś na tym zarobić. Tak więc dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam stałych widzów, na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się.